Dzień dobry Państwu, zszywamy czapkę. Mam tutaj panel zrobiony szydełkiem. Jest na, wśród moich filmików film, jak zrobić taki panel do czapki. I pojawiła się prośba, żeby pokazać, jak taki panel, jak już go sobie zrobiłam, jak go zszyć. Mała uwaga, dobrze, hmm, musicie rozpoznać, gdzie jest wasza prawa i lewa strona czapki. Jeśli nie zwróciłeś, nie zwróciłaś na to uwagi troszeczkę wcześniej, możesz przyjąć, że ten początek, gdzie zaczęłaś robić tą czapkę, jak weźmiesz sobie ten panel w ten sposób, tu zaczynałaś, to jest duże prawdopodobieństwo, że to jest Twoja prawa strona czapki. Ok, i jeśli ją zamkniemy, ciach, ten mały kikutek będzie tu, to jesteśmy teraz na lewej stronie czapki. Dobrze by było, jeżeli skończyłaś robić rzędy na górze, a ten początek Twojej czapeczki jest tutaj, to super, dlatego że stąd będziemy zszywać czapę i tutaj będą mogły się te dwie niteczki połączyć i tu będzie czubek czapki. Więc to tak naprawdę zamkniemy już później w taki sposób po lewej stronie i te niteczki będą tym sposobem na górze. Jeżeli skończyłaś rzędy tutaj, no to możesz dorobić sobie rząd, albo później będzie trzeba ten kawałeczek włóczki po prostu tutaj pochować w robótkę. Um, ok, jeszcze raz. Prawa strona czapki idzie do środka. Zamykamy czapę. Dobra, tu mamy nitkę roboczą i za chwilę będziemy zszywać. Ok, w zależności od tego, czy chcesz zszywać czapeczkę swoją szydełkiem, czy niteczką, pokażę, jak to zrobić. Przepraszam. Wracamy. Tutaj mamy, składamy, składamy sobie czapeczkę w taki sposób. Hop. I tak, składamy.
I widzimy, jak nam te, jak nam te oczka tutaj się schodzą. Nie wiem, czy to widać. Dobra, widać. Wkładacie szydełko tutaj pod oczko. Zwyczajimy, gdzie to oczko. Tutaj jest oczko. Wkładacie szydełko pod oczko na początku swojej, swojej robótki, swojej czapki. A tu macie tą pętelkę, którą, yy, którą zakończyliście robótkę. Przekładamy tą pętelkę, siup, szydełko i normalnie nabieramy włóczkę roboczą, ciach, i mamy już pierwsze oczko przerobione. Ok. Wkładamy szydełko w kolejne oczko i tu, w tym drugim panelu, wbijamy się w środek oczka. Ok? Czyli po tej drugiej stronie bierzemy drugie oczko, nie pod oczko, a w środek. Oczywiście jak wbijecie się pod oczko, to nikt wam głowy nie urwie i wszystko będzie w porządku. Chodzi o to po prostu, żeby ten szew po prawej stronie był jak najmniej widoczny. I wbijając się tutaj pod całe oczko, a tu tylko w środek, ten szew po prawej stronie jest naprawdę bardzo mało widoczny. Wbiłam się pod oczko, tutaj w środek oczka, czyli za tylną pętelkę, nabieram włóczkę roboczą, przeciągam, mam dwie pętelki i robię normalnie półsłupek. Mamy to, lecimy dalej. Wbijam się w kolejne oczko, tu widzę, że tu jest to oczko, które przerobiłam, bo mi się tu ciągnie niteczka, więc wbijam się teraz tu, ciach, pod obie pętelki oczka, a tu jest sobie oczko, wbijam się w jego środek, ciach. Przeciągam, pyk i robię półsłupek. Ok. No i lecimy dalej i tak do końca. Pod oczko, szukam kolejnego wolnego oczka, tu, ciach i robię półsłupek. I kolejne wyszukuję Lecę w kolejne wolne oczko, tylko w tylną pętelkę. Pyk. I pyk. I to będzie wyglądało w środeczku tak. Jak już to zszyjecie, to w zasadzie nie będzie to widoczne zbytnio. Natomiast jeśli chcielibyście zszyć czapkę igłą, to możecie to robić w taki sposób, że tą nitkę roboczą zostawiacie sobie dłuższą, dłuższą nitkę, nie wiem, z czterdzieści centymetrów strzelam, mm, dlatego że ona będzie Wam potrzebna, żeby zszyć bok, a później górę. Nawlekacie na igłę i jak naprawdę jesteście tak turbo początkującymi osobami, to możecie łapać po prostu za oczka i przeciągać sobie niteczkę oczko po oczku. Ciach i przeciągacie i dalej i, i znowu w oczko, w oczko i heja, przeciągamy, wracamy i znowu w oczko, w oczko, przeciągamy, wracamy i tak w kółko. Jeśli byście chcieli zszyć tylko, tylko igiełką, e, zszywanie czapki igiełką to nie jest nic złego. To jest bardzo dobra e, opcja, więc, więc się nie wstydź. <laughs> Zresztą kto to będzie wiedział, jak to zszyłeś czy zszyłaś. Jeśli chcesz dalej sobie pracować szydełkiem, no to rekomenduję to zrobić w taki sposób. Czyli pod pierwszą pętelkę w całości, tutaj w środeczek pętelki i lecicie tak przez, i tutaj półsłupkiem kończymy. I lecicie tak, w taki sposób. Tutaj będzie Wam wychodził taki warkoczyk jak wszędzie indziej. Lecimy tak do końca. Ja to zrobię już poza kamerą. Tu już lecimy i spotkamy się w tym miejscu. Dobiegam do końca zszywania mojego bocznego, mojej czapki z boku. Zostały mi dosłownie chyba dwa oczka. Pyk. I ostatnie oczko. Ciach. Ostatnie oczko wbijam się nie w środek pętelki, a w całe oczko. I robię tak.
Jeśli robisz czapkę pierwszy raz, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, <laughs> że jeden z tych paneli jest na przykład kończy się tu, a nie tak równo. To by oznaczało, że troszeczkę za dużo oczek gdzieś tam ci poszło, albo gdzieś po drodze nie wbiło ci się tak <laughs> jak należy w oczka, ale w ogóle się tym nie przejmuj, to jest twoja pierwsza czapa. Możesz mieć tego typu błędy, szczególnie, że ten błąd schowamy w środku czapki i nikt tego nie zobaczy, dopóki tego komuś nie pokażesz. Więc jeśli ci wyszło trochę nierówno, w ogóle się nie przejmuj. Robimy dodatkowe oczko, wyciągamy, obcinamy włóczkę. Ja już to, ja już to zrobiłam, więc wyciągam moją włóczkę tutaj, żeby zrobić sobie supełeczek na końcu. Długi mam ten kawałek, za długi, po prostu skończyła mi się już włóczka i już nie chciało mi się tego obcinać. I tutaj mamy ten nasz początkowy kawałek włóczki, więc zwiążmy sobie te dwie niteczki na supełek. Pyk, pyk. I teraz tak, tutaj mamy dziurę, czyli to będzie góra czapy. Tutaj mamy nasz, tu mamy nasz szew. Tak ogólnie w masie to jej nie widać, ale on biegnie sobie. O, tu, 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 tu. Biegnie, biegnie, biegnie. Ok. A po jego prawej stronie, zwróćcie uwagę, mam go tu. W zasadzie wygląda to bardzo neutralnie. Jak ktoś nie wie, to nie wie, że tu biegnie szew. No dobrze, to teraz co? Zszywamy górę czapy. Teraz po zszyciu boku mamy coś takiego, już pokazuję. Coś takiego mamy. Moja czapka jest wąska, bo ja postanowiłam zrobić dziecku mojego brata czapę. Więc pyk, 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 pyk. I jesteśmy w tym miejscu. Mhm. To teraz odkładamy szydełko i bierzemy igłę. Bierzemy igłę i nawlekamy naszą tą długaśną nitkę. Ja ją sobie chyba zaraz, momencik, skrócę ją sobie, bo mam za długą. I jedziemy. Nawlekamy nitkę na igiełkę. Pyk.
I teraz jak zszyć górę czapy? Banalnie prosta rzecz. Tu mamy ten nasz supełek. Objeżdżamy igłą, chwytając co rząd. Najlepiej, myślę, sobie wyznaczyć, jeżeli ma, widzicie w rzędach tutaj ten warkoczyk, to w każdym rzędzie będziemy się wbijać w ten warkoczyk. Ok? Jakby w środek oczka w warkoczyku. I robimy to w ten sposób. Pyk. Tutaj. I wychodzimy tutaj. Widzicie? Warkoczyk, warkoczyk. Czyli tak jakby wbijamy się co rząd. Znowu w rząd. Przeskakuję tą wklęsłą część i wychodzę w tej wypukłej. I przeciągam sobie niteczkę. Ciągam. Hmm. I znowu lecimy dalej. Przeskakujemy tą wklęsłą część i wbijamy się co rząd. Ciach i ciach. I lecimy dalej. Znowu. Ciach i ciach. Jeśli wbijecie się co drugi rząd, też będzie ok. Ale chcę, żeby to było troszkę ciaśniej niż zszyte, dlatego wolę Wam pokazać w taki sposób, żeby, żeby nie została tam u Was dziura. Dziura w czapie. Mhm. Pyku i pyku. I dalej ciach, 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 ciach. Jedziemy tak naokoło, przeciągając po prostu nitkę. Jedziemy, jedziemy, aż do miejsca tego początkowego. Ciach, ciach. I tutaj wbiję się troszeczkę wcześniej, żeby wejść w tym, mniej więcej w tym samym miejscu, co jest ta nasza niteczka, yy, którą zaczęliśmy całą robótkę. Wyciągam nitkę, mam przeciągniętą nitkę dookoła i teraz sobie zaciskam, nie ta nitka, zaciskam sobie czapę, tak żeby było mniej więcej mm, równo się tu zacisnęło. Zaciskamy mocno, żeby tu nie było dziury.
I teraz możesz od razu zszywać czapkę, ale ja chciałabym i wolę zrobić tutaj supełek z tymi dwoma, z tą nitką początkową i tą, którą ściągnęłam tą dziurę. Ściągnęłam, zacisnęłam mocno i związuję. Ciach. Mhm, to jest moja nitka. Związuję supeł, nawet na trzy razy. Ciach. Elegancko związaliśmy tutaj supełek i teraz, żeby zabezpieczyć tą naszą czapę, przepraszam za odgłosy, ale piesek postanowił sobie właśnie zjeść. Bas. Smacznego, mordko. Mhm. Zszywamy czapę. Yy, ścisnęliśmy ją supełeczkiem tutaj. I teraz wbijamy się tutaj blisko tej dziury. Ściśnięte mocno, ale spróbujmy to zrobić. Blisko tej dziury, żeby ją jeszcze dodatkowo zabezpieczyć i zszyć. Tak w różne strony. W tą stronę. Tutaj się znowu wbijmy gdzieś i wyjdźmy gdzieś tu. Tak kilka razy w różne strony, tak żeby to sobie mocniej tą naszą czapę zacisnąć i zabezpieczyć. Mhm. Tak będzie lepiej. Ciach. Ostatni raz. Ciach. Gdzieś tu w okolicy tego naszego węzełka. Zaciskamy. Wyjmuję igiełkę. Znowu robię supełek z tymi dwoma nitkami, żeby jeszcze zabezpieczyć tą czapę. Ze trzy razy.
Pyk. Dobra. I teraz bierzemy te dwie niteczki. Wkładamy sobie w igłę. Przeciągniemy sobie gdzieś tak trochę byle gdzie. Ze dwa, trzy razy. Dwa, trzy i może być cztery. Aha, uciekła mi jedna. Teraz sobie ucinamy nitkę. Nie, w zasadzie nitki. Tak wygląda lewa strona czapy. Przewracam czapkę na prawą stronę. I tak wygląda prawa strona czapki. Proszę bardzo. Dziury nie ma. Teraz można sobie wywinąć czapencję. O, proszę bardzo, jaka czapa piękna. W zasadzie nie wiadomo, gdzie jest szew. Znaczy my to wiemy, ale ludziki tego nie wiedzą. Dziękuję bardzo.